Cześć, witajcie, witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj pokażę wam, jak zrobić farmę Endermanów. To będzie taki poradnik. A więc, jak widzicie, działa bardzo dobrze, więc zacznijmy ją budować. Dużo expa z niej leci, ale dobra. Tą wodę, którą widzicie i te pistony, wszystko, to tylko moje wymyślanki. Żeby zbudować farmę, która będzie działała, wystarczy tylko takie coś. Bez tej wody i wszystkiego. No ale zacznijmy budować. Do wybudowania tej farmy potrzebujemy jakichś bloków. Potrzebujemy... Tak, czekajcie, ja wam zaraz tutaj pokażę. Jakichś traptorów potrzebujemy. Minecarta. Yy, czekajcie, nie. Traptorów. Hmm. Endermita. Czekajcie. Name taga. I to chyba będzie tyle, tak? No chyba tak. I teraz ważne, musimy się udać na jedną kratkę wysokości. Czyli wiecie, że jak jest na kordach jeden, no to tak... O. Czekajcie, tutaj. Widzicie, gdzie to jest, nie? Czekajcie. Czekajcie. Albo dobra. Czyli musi być jedna kratka wysokości. Tutaj X, Y, Z macie. Nie. Pokazane o tutaj. Dobra. No to tutaj polecam wam tajną taktykę. Lawę weźmy. I wodę. Dobrze. To jest taka fajna taktyka. Można wylać lawę. Oczywiście trzeba poczekać, aż ona sobie spłynie na sam dół. To trochę potrwa. Czekajcie. Dajmy jej tu spłynąć. Chwilę to będzie musiało trwać. Te endermany sobie można zrzucić. Czekajmy. No dobra, może nie będę jej pokazywał w pełni, ale wtedy wylewamy wodę i o, powstaje taki nam kobel na sam dół.
Wiecie, o co chodzi, nie? No jak już mamy ten... Tam jesteśmy na sam, na samym dole, o. Słowić nie umiem. No to musimy się oddalić od wyspy głównej na około sto pięćdziesiąt kratek, co najmniej. Czy tam sto czterdzieści. No to tutaj mamy sto, musimy się udać na dwieście pięćdziesiąt, to ja już chyba tam jestem. Nie wiem, ile tam potrzeba. A ja będę na... Ile? Będzie dwieście pięćdziesiąt? No, będzie. sto siedemdziesiąt dwie kratki się udało. O, tutaj spadają. No to możemy się stąd trochę oddalić, żeby farma nie traciła na wydajności. I tak w ogóle ten most to możecie zrobić z liści najlepiej, bo są tanie w pozyskaniu, a na nich moby się nie pojawią, także taką taktykę wam polecam. Tutaj cały most z liści możecie zrobić. Ten. No i właśnie ogarnąć. I wiecie co, też tu sobie wezmę chyba liście. To sobie zepsujemy, żeby nic się tutaj nie pojawiało. Okej. No i tak trochę od tej farmy. Chodźmy, żeby, żeby nasza tutaj druga farma nie traciła na wydajności. Co nie? No. Lecimy, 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 lecimy. Wiem, że takie już poradniki były na, na innych kanałach zagranicznych, jak i na polskich. No ale na moim kanale jeszcze nie było i postanowiłem, że też mogę coś takiego nagrać. Zaraz tutaj polecimy. No dobra, myślę, że będzie wystarczyło. No to teraz weźmy sobie jeszcze pochodnie, to już wywalmy. To już możemy zrobić z normalnych budulców. Po trzy może w tą stronę. Jak będzie siedem, no to jak już mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Dobra. Takie coś. I przy okazji, jak będziecie już budowali tą farmę, to polecam się wybrać po elytrę, bo przy budowaniu takiej farmy, no jest łatwo spaść. Naprawdę, a jak elytrę będziecie mieli, no to was ocali. Może to nawet większy w sumie zbudujemy. A co? Tak o.
Niech będzie coś takiego. Czyli tutaj mamy środek. To musimy zrobić... O nie, czekaj. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. O, coś takiego. Tak. Dobrze. No to teraz tak. O, coś takiego. Polecam tutaj oświetlić. Przy okazji, żeby tutaj też się nic nie respiło. O, tak będzie ok. No i teraz tak. Musimy się udać na jakieś dwadzieścia sześć kratek w górę. Czekajcie, chyba tak. To mamy tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, cztery, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwa, dwa, jeden, dwa, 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 trzy, dwa, cztery, dwa, pięć. Chyba, tak? No dobra. Niech będzie dwa, dwadzieścia pięć kratek. Teraz coś co dwie kratki musimy robić coś takiego. Ja to sobie tutaj zrobię. Pyk, pyk, pyk. Tak szybko postaram się to w miarę zrobić. Dobra. Więc tyle by się przydało zrobić. No to tak jeszcze to niech będzie ta dwudziesta szósta kratka. Będzie już teraz wprost idealnie. O, tutaj tak na jeden niech będzie. No i jak szkoda wam budulca, no to to już można sobie zniszczyć, bo to nie jest potrzebne, to jest zbędne. Tak. Coś takiego musi być. Teraz trzeba zrobić platformę. Czyli jak tu mamy już środek, to... Chwilę, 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 jak, jak to było? To tutaj podaje, podajemy sobie coś takiego. Jak już mamy coś takiego, to dajemy jeszcze dwie kratki takiej obramówki, ale z tego samego już bloku. Dobra. Oj.
I tak w ogóle na Bedrocku, na wersji Bedrock Edition w Minecrafcie, to ta farma nie będzie działała zbyt wydajnie. Tutaj obojętnie, to już od Was zależy, czy chcecie zrobić okrąg jak tam, czy coś takiego, bo to wystarczy. O kurde, narespiło się tu. Trzeba ich trochę tutaj stąd porzucać, bo oni są niechciani. Ten już sobie zostanie może tam. Te zepchnijmy. O, papa. Do widzenia. No to zróbmy na przykład coś takiego. Teraz, ważne, trzeba zrobić tutaj trapdory. Właśnie. O, coś takiego. I tutaj dajemy sobie wagonik, w którym to będzie nasz endermite. I teraz tak. Tego nie da się zdobyć na y, przetrwaniu. Czyli jak chcecie zbudować na survival, no to przyda wam się en, trochę enderpereł. Bo jaka ploka miała naciśnięte tego. Tutaj trzeba zrobić coś takiego chyba. Nie, czekaj. O, tak. Zróbmy tak. Tak, tak. Tak. I to podwoić trzeba. Teraz trzeba postawić wagon, mieć przygotowany name tag. Teraz, żeby zrespić Endermita, jajka nie użyjecie na survivalu, więc musicie enderperłami. Za każdym razem macie około pięć procent szans, tak więc życzę, życzę powodzenia. Spróbujmy go tu sobie zrespić. Trzeba rzucać enderperły pod siebie. Pyk, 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 pyk. No coś się nie chce respić. Ja pamiętam, jak raz za drugim razem zrespił mi się. Aha, czekajcie, ja wiem czemu. A nie, easy jest. To dziwne. Chwila. Niech się respi. Dobra, ale tak czy siak, jak będziecie rzucali pod siebie enderperły, endermite powinien się zrespić. Kiedyś. Czyli to. Trzeba go nazwać name tagiem, tylko kurde, ten wagon mi przeszkadza. Już ma imię? E, czekajcie, mamy chyba problem. Ten zginie. Czekajcie, bo nie mogę go nazwać name tagiem. Co, co, co jest? Ha, dobra, jestem głupi. Nie mam nazwanego name taga. Trzeba go nazwać. No tak, ale jestem głupi. Niech będzie już tak tam, byle jak.
Nam. Teraz trzeba go władować do wagonika. Czekaj. No. Weź tu się. O, jak już to mamy, można to sobie po prostu już rozwalić. No i gotowe tak naprawdę. Zejdźcie sobie na dół. Chwilę zaczekajcie i zaraz powinny się tam respić endermany. O, proszę. Zobaczmy jeszcze, jak to się prezentuje. O, jeszcze więcej się respi. Chyba tutaj miałam wyżej, czekajcie. Sprawdźmy, która to będzie krateczka. Aha, i czemu nazywać go name tagiem, żeby się nie, zdes nie zdespawnował? To chyba każdy będzie wiedział. dwudziesta siódma. To powinno być chyba podobnie, bo tutaj... A, bo to zależy po prostu trochę mniejsza platforma, nie? To nie dlatego, no. Więc można sobie powiększyć tą platformę, jak ktoś chce, żeby była większa. Większa platforma, więcej endermanów. Dobra, zróbmy sobie takie coś może. Coś. Takie coś. O, no i mamy taki, powiedzmy, okrąg. No i teraz tak trzeba tu chwilę poczekać sobie i powinno zacząć działać. Weźmy sobie nasze marchewki. A wiecie co? Zrobimy tak. O. Włączmy sobie na przykład Game Mode Survival. O. No i można być dosyć sporo leveli, wiecie co? Yy. Nie umiem pisać na klawiaturze, naprawdę. Wstawmy sobie spawn pointa, wywalmy te rzeczy. Zabijmy się, żeby mieć ten mały poziom. Dobra. Tutaj te endermany się zdespawnowały, ale zaraz powinno być ich tutaj trochę. O, chwilę niech się narespią, dajmy te... Ty czego? Czego? Dajmy tej farmie chwilę. Tamten okrąg jest trochę większy, bo robię go większy, ale... Ale ten też powinien zdać egzamin. No i jak widzicie, ładnie tutaj można już się zabijać i wbijać exp. No chwilę.
Niech tu sobie będzie, to chwilę się powbija. No i to też jest dosyć fajna ekspiarka enderpearl, jak ktoś potrzebuje na swoim save'ie. No to takie coś to naprawdę się przyda, to, to już widać przecież tutaj endermany co to dropią. Tutaj bym polecał taktykę. Pod, pod miejsce, gdzie mają wpadać endermany, tutaj można by było sobie to zabudować. Te endermany zniszczyć, zbudować, zrobić dziurę, hoppery i dać sobie tutaj gdzieś podwójną skrzynię albo zwykłą, nie? No i wtedy te enderperełki by się zbierały. Te enderperełki, no i by do skrzynki i można by było po prostu je sobie stamtąd wyciągać. Tak, tak wchodzić tutaj to trochę ryzykownie. No ale dobra. No jak widzicie, bardzo szybko poziom się wbija. To jest taka moja farma expa, którą mam bardzo często na survivalach. Można jeszcze zrobić trochę inaczej, ale to już chyba dam inny poradnik. Chcecie? Nie wiem. Taka farma myślę, że jak najbardziej jest ok. Tą platformę, tak jak już wspominałam, można sobie powiększyć. Wtedy farma chyba powinna być wydajniejsza. No i to by było tyle w tym odcinku. Możemy się tepnąć gdzieś. Kurde, chyba perła nigdzie nie dotarła. Prawda? Nie, nie ty. Dobra, poszedł. Tam chodźmy, bo tamta farma jest chyba trochę wydajniejsza. Bo jest większy okrąg. Dobra, szybko, rób się głodny. Dobra, nie, nie robi się głodny, to może jeszcze jedną perełkę. A, okej. No i ta powinna być trochę wydajniejsza. Dosyć sporo expa można pozyskiwać z niej. Także ja wam ją polecam wybudować na swoim survivalu. Dzięki farmie Endermanów, na przykład na swoim poprzednim survivalu pobiłem swój rekord życiowy. Wbiłem sto siedemdziesiąty piąty level. Aha, sto siedemdziesiąty szósty właściwie. Bo tam parę jeszcze trochę expa mi się wbiło. No ale niestety z nim zginąłem. I, ale to właśnie dzięki farmie Endermanów pobiłem swój rekord. Także myślę, że zrobicie sobie taką farmę na survivalu. Ja się z wami żegnam. To było dzisiaj na tyle. Pozdrawiam was serdecznie. Cześć.